W szkołach wszystkich typów zabrzmiały ostatnie w tym roku szkolnym dzwonki. To znak, że rozpoczęły się zasłużone wakacje dla uczniów i nauczycieli. W Kielcach, gdzie działa ponad pięćdziesiąt placówek, łącznie z zespołami szkół, od codziennych obowiązków szkolnych odpoczywać będzie blisko dwadzieścia trzy tysiące uczennic i uczniów. Ostatni dzwonek zabrzmiał także w szkole podstawowej numer dziewiętnaście imienia Ireny Sendlerowej. Zdaniem dyrektorki był to trudny rok.
Powiem tak, na pewno szczęśliwy, na pewno dobry, ale też i ciężki. Na przestrzeni iluś tam lat, którymi tutaj mogę, które mogę tutaj porównać, jest coraz bardziej ciężko w szkole. Aczkolwiek praca dzieci, praca, która jest tutaj wkładana przez nauczycieli, jest coraz lepsza i to widać po wynikach zarówno naszej szkoły w tym roku, jak i w latach poprzednich. Wyniki, mówię o wynikach oczywiście sprawdzianu, ale faktem jest też, że w tym roku wyjątkowo nasze trzy klasy szóste stanęły tak na poziomie wykazania się swoimi umiejętnościami i wiedzą, że zaskoczyły nas bardzo. Widać w tym też ciężką pracę nauczycieli. Trzy klasy, trzy bardzo dobre wyniki, co też spowodowało to, że naprawdę jesteśmy szkołą, która, która może się pochwalić dobrymi wynikami na sprawdzianie i w ogóle, w ogóle wiedzą i umiejętnościami.
W trakcie uroczystego zakończenia roku w klasach piątych i szóstych za współpracę podziękowała kończąca swoją kadencję Rada Rodziców. Doszło także do symbolicznego przekazania sztandaru szkoły. Powędrował on w ręce uczniów klas piątych, którzy reprezentować będą dziewiętnastkę na oficjalnych uroczystościach przez najbliższe miesiące. Pożegnani zostali również wszyscy uczniowie ostatnich klas, rozpoczynający od pierwszego września naukę w gimnazjach. Najlepsi z nich otrzymali pamiątkowe statuetki oraz nagrody, które wręczyła im dyrektor szkoły. Wśród wyróżnionych znalazła się Dorota Ołtarzewska, uczennica klasy szóstej B, która z sukcesami reprezentowała szkołę w konkursach humanistycznym i matematyczno-przyrodniczym organizowanych przez Świętokrzyskie Kuratorium.
To znaczy tak, ja stawiałam głównie na konkurs matematyczno-przyrodniczy. Szczerze mówiąc, nie myślałam, że będę też laureatką konkursu humanistycznego, ale w jakiś sposób się udało, ponieważ uczyłam się i do jednego, i drugiego, ale jednak stawiałam na ten konkurs matematyczno-przyrodniczy i raczej w tym kierunku chciałabym mieć w przyszłości jak swoją pracę, a zwłaszcza w kierunku matematycznym.
Ale nie tylko nauką kielecka dziewiętnastka stoi. Jej uczniowie odnoszą sukcesy we wielu dyscyplinach sportowych.
Szkoła jako szkoła śródmiejska ze wspaniałym boiskiem może się też pochwyć, pochwalić jak co roku osiągnięciami, zarówno w dziedzinie piłki siatkowej na arenie miasta, jak i piłki nożnej. Nasi nauczyciele fantastycznie pracują z dziećmi, to widać, to słychać. Na pewno nie jesteśmy nigdy na szarym końcu i dzieci są z tego powodu szczęśliwe. A wiem, że również Przekłada się to na sukcesy w dalszym życiu, ponieważ nie jeden nasz absolwent został chociażby trenerem piłki nożnej.
Wszystkim nauczycielom i pracownikom szkół oraz uczniom nasza redakcja życzy udanych wakacji.